I tutaj kolejny jeszcze, spójrzcie, ten jaki ładny. O, przepiękny grzybol. Ale przepiękny prawdziwek. Wow. To nie wszystko. Odkładamy tutaj. Tu już mamy 4. I jeszcze jeden, spójrzcie tam. O, jeszcze więcej jest ich. Dobra. Ten. Ale rewelacyjny, wspaniały. Przepiękny. Cudowny. Tu pominąłem jeszcze jednego. A nie, to był podgrzybek. Tylko lecimy dalej. Tu znajdujemy kolejnego. Ten już trochę zmęczony. To tego nie biorę. I czekajcie, tam jeszcze widziałem. Tak. I tu jeszcze. Wow. Holy shit. God damn it. Spójrzcie na tego. Ale cudowny. Przepiękny. Przepiękny. Fiu, fiu, fiu.